Żądło. A wezmę. A mogę? Kurde, przyuważyli. Dorwę go? Jest! Ale traf w niego. Jest jeden. Ale broń trzeba mimo wszystko zmienić. Jak się rzuca tymi koktajlami? To jest... Przełącz cele, nie. Co to? Aha! Oni tam rzucają do mnie. Wyjdziecie tutaj? Chodźcie do mnie, chodźcie. Oj, ciężko będzie. Spróbujemy z działkiem, jak nam pójdzie. Kurde, no nie, tak nie będzie. Ubiór. Odpalimy sobie... Ochraniacz 2, 2. Tutaj jest 1. Weźmiemy maskę gazową. Odpalaj na szybko. Nie. Gincie. Jeszcze. Jest full. Aha! Wyczerpałem wszystko. Niezbyt kolorowo. Kurde no. Ładnie. Teraz gdzie jesteś ty? Jeszcze trzech.
Dawaj mi tutaj twojego hedziora. Ho, ho! Ty masz fajną broń, która mi się podoba. O ty. Tak, jasne. Kolejne kurde Stimpaki. Aplikacja. No nie! Dobra, jest, raz dostał. Jest, jeszcze jeden został. Bo dwóch. To ten się chowa. Jest. Nie wiem, czy dostał heada, czy... W ścianę jebnąłem, niestety. Teraz. Tam jeszcze z drugiej strony widzę koleś jest. Dawaj jeszcze raz. Haha! Tyle? Ładnie ich tutaj się posypało. O, w końcu przeholowałem z rzeczami. Ale każdy ma jakąś zajebistą broń, widzę. Dobra, trzeba się zająć w ogóle tą ciężkością naszą. Dane ekwipunek. 270, o fuck, ale tu i przerobiłem. Teraz tak, jak można to naprawić? A tu się nie naprawia. Ha. Ja myślałem, że to można naprawić bronię tak jak w trójce, a tu nic, lipa. Te samoróbki, pistolety to mi dziękuję. One mi są niepotrzebne. A tu ewentualnie mogę wrócić w każdym razie. Koktajl mołotowy, jak to się rzuca? Celna samoróbka. To chyba nie mam pocisków. A waga to jest 2,5 kilo. Zawsze to jest jakiś element. Ubioru nie potrzeba mi chyba jednego jakiegoś. Tych skórzanych rzeczy.
Jeszcze 18. Różności. Żeton wartość żądłowa. To może być dobre, jeżeli tyle waży. To się będziemy martwić. Pistolet maszynowy mam... Wartość! O fuck! To jest... To mogę wyrzucić. Te pistolety. Dwururka. Waga jest mniejsza. I teraz mogę biegać. <laughs> Haha, ale padło. Dobra, teraz znaleźć to, co mi trzeba. Tylko dokąd mamy iść? Niby tam. Widzę Bramina, który leży chyba. Albo to nie jest Bramin. Niby nic. Wszyscy przyszli tu do mnie. Nie, są. Przyszły gnoje. Jeszcze dwóch. Gdzie? Skąd? Jesteś, dobra, chodź tutaj na łebka, wystaw łebka pięknie. Ale strzel. Kochany. Odpal. Z czego ty strzelasz? Raz. Jeszcze raz. Chodź do tatusia, jest hedzior. On jest gdzieś tam poszedł. O ty! Cwaniaku. Jest. Od was broni będę brał, tylko przydałby się kasę jakąś. Miło by było. Stimpaka miałeś. O, cudownie. Cygara nie potrzebuję. I tutaj gdzieś chyba kolega jeszcze was został, nie? Nie. Ty, tu jest wejście do jakiegoś innego woltu. 114.
Możemy coś jeszcze w międzyczasie opierdolić sobie na ciepło. Marchewkę to posadzimy, mentanty to nie mielonka. Da nam prawie wszystko. Idealnie. Jeszcze nie byłem w żadnym innym schronie jeszcze do tej pory.
Damn it, I hate it when they open the door. Why's that thing so loud? Hello? That you, Skinny?
To nie ja na pewno.
Lila? What the?
Dobra. Schowałeś się czy nie? Schował się. Tam. Tylko nie alarmuj mi nikogo.
But nothing. Oh, I'll find you. Shouldn't hide. Ain't very courageous of you.
Oj, chyba to jest...
There! Waste them! Oh, I'm gonna have fun.
Wow, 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 wow!
You
Chyba sobie kpisz! Do mnie z baseballem? <laughs> Gościa to nie zmiotło. Kukurydzę miał, po co ci kukurydzę w tym miejscu? Nie wiem. Każdy ma inny fetysz. Gdzie jesteś?
got any fight left in you?
A tu jesteś. A. Nas chyba dwóch tylko było tutaj. Bo nie słyszałem kolejnego głosu. Więcej nie potrzeba pistoletów maszynowych, mam po dziurki w nosie. Jak zwykle w ogóle sprawdzimy, co tutaj jest. Bo cel nasz jest po drugiej stronie, to przydałoby się sprawdzić w ogóle, co jest po drugiej stronie też, nie? Dobrze zachowane cygary. Voltek, antyrady, świetnie. Mediksy, widzicie? Opłacało się przyjść. Co jest tutaj? Tylko dla pracowników naukowych. Aha!
A nie ma nic więcej. Pff, nieskończony w ogóle wiadomość jest. Nieważne. Czyli nic tutaj nie było ciekawego. Kombinezon. O, nowy kombinezon. Ciekawe, czy jest lepszy. Ubiór. Ten sam, ale niby 14 będziemy mieć. Haha. Ja chyba sobie zrobię własny, tylko... Pytanie do was. Jaki numer dać? 69? Czy jakiś inny może? Sprawdźcie, napiszcie w komentarzach, może coś się uda zrobić. Jestem tego zdolny, wiem.
No way to pick this.
<laughs> Sprawdźmy, co tutaj. Pewnie nam gdzieś tutaj coś otworzył. Przynajmniej tak zakładam. Nic wokół. Czy jakaś puszka. Niby po cichutku, ale...
So I got a question. Why the hell would anyone build a vault out of a subway station? This place is like the opposite of airtight.
Because they weren't planning to use it, you moron. We used to pull this kind of con all the time back before the war. Get a bunch of Union boys to work some construction job that would go nowhere. Keep everyone on payroll.
PUM!
Oh, you'll pay for that, white guy.
Pięknie! Ale gość żyje? Nie. Cyngiel. <laughs> Kocham to! Jeszcze zabierzemy temu drugiemu kolesiowi. Co on tutaj miał? Główka ci odpadła? <laughs> Spoko, idziemy dalej.
I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast! Beast! I'm a motherfucking beast! I'm a motherfucking beast!